Moim zdaniem obejrzeliśmy dzisiaj bardzo dobre spotkanie. Uważam, że może nie drugoligowe, tylko na wyższym poziomie stojące dzisiaj. Wiedzieliśmy, z czym się mierzymy dzisiaj. Drużyna z Puław ma znakomity zespół, grający ofensywny, bardzo fajny futbol i też nieprzypadkowo ma już na tym koncie gdzieś 15 punktów i stoi w tabeli u góry jako beniaminek. Obawialiśmy się tego meczu, wiedzieliśmy, że bardzo silna ofensywa też może nam zagrozić i dzisiaj się troszkę ustawiliśmy bardziej defensywnie, tym bardziej, że niefortunnie przegraliśmy z Lechem praktycznie na własne życzenie. A dzisiaj podobnie było w drugiej połowie, bo można powiedzieć, że z piekła do nieba w końcówce tą trzecią bramkę Janek Sienkiewicz strzelił bardzo ładną bramkę, ale no, mój zespół nie może dopuszczać do takiej sytuacji kolejny raz, gdzie prowadzimy 2-0 i z tego się robi nagle 2-2 po rzucie karnym i kolejnym stałym fragmencie gry, gdzie gubimy krycie, także ta nerwowość nam nie jest potrzebna. Przede wszystkim zespołowi z Puław i trenerowi Pawlakowi gratuluję dobrego spotkania, miejsca w tabeli i niezłego widowiska dzisiaj.
Gratulacje tutaj dla trenera, dla Olimpii Elbląg, więc wiedzieliśmy, z kim się mierzymy, z trudnym rywalem, to zdawaliśmy sobie sprawę, z mocno, mocno fizyczny, dobre stałe fragmenty, z pomysłem na grę, bo to nie przypadek, tak, że to dzisiaj spotkanie było trudne dla nas, ale myślę, że dla jednego i dla drugiego zespołu, tutaj co trener podkreślał, trudni rywale, tak, spotkali się. Nie były to dobre zawody z naszej strony, zdaję sobie z tego sprawę, nie chciałbym tutaj, mówię, też za dużo opowiadać, natomiast ważne, że gdzieś tam bardzo mocno dążyliśmy w drugiej połowie do może nie zwycięstwa, ale przynajmniej do strzelania bramek doprowadziliśmy, ale chcieliśmy, nie ukrywam, że chcieliśmy iść za ciosem i niepotrzebnie może z jednej strony, ale z drugiej strony mówię, graliśmy mecz u siebie, zawodnicy poczuli tak, że może coś więcej. No, taka jest piłka, tak? No, nie możesz robić błędów, jeśli chcesz w ogóle wygrać spotkanie, bo mówię, my strzelamy bramki, ale też dużo tracimy, nie patrząc, czy jest większa, czy mniejsza rywalizacja. I tyle. Nie chciałbym tu oceniać swoich zawodników, mówię, bo zostawili dużo zdrowia, ale mówię, dzisiaj nie byliśmy Wisłą Puławy, która gdzieś tam w ostatnich dwóch, trzech meczach na pewno prezentowała się zdecydowanie lepiej, grała bardziej odpowiedzialnie. No, może i też gdzieś tam na szybkości dzisiaj też nie do końca mój zespół, mówię, wyglądał, czy niektórzy zawodnicy. Dlatego na pewno boli, bo zawsze porażka nie jest przyjemna, ale mówię, no, zdajemy sobie z tego sprawę, że tak w piłce jest. I mamy za tydzień u siebie spotkanie, także powinniśmy, czy musimy tak, zagrać zdecydowanie lepiej i zdobyć punkty.
Zapraszamy do sklepu Lewiatan Puławy, ulica Reymonta 1, tuż przy skrzyżowaniu z ulicą Kaniowczyków, po dawnym sklepie Cezar. Świeże owoce i warzywa, chrupiące pieczywo, swojskie wędliny.
Szeroki asortyment, korzystne promocje. Zapraszamy do sklepu Lewiatan, Puławy, ulica Reymonta 1. Nasz drugi sklep przy ulicy Wróblewskiego 15.